Witajcie po krótkiej przerwie.
Wkraczam na serwer, wszystko odkryję i wreszcie Stoli no i diamenty też, już biorę w ręce kilo.
Zaczynam właśnie. Już się już węgiel się przerobił, domek zrobiony, nawet wam pokażę.
Czeka diaksowy 1, 2 i 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu, weź mnie, nie banuj.
Patrzcie, fajny. Dobra, już skończyłem.
No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer.
Zrobiłem troszkę kopalni. I teraz powinienem zrobić patyczki.
Więc nie pisz więcej, znowu mam bana.
No to zrobię.
No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się.
O, mam patyczki. Teraz zrobię pochodnie.
Serwa, bo idę na lepszego serwa. Na innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam.
Teraz zrobię też pochodnie na kopalnię.
Ja swe ambicje mam i co ja odwalam. Zaraz wezmę się w garść, Nodusa pokażę wam, co dla mnie inni ludzie.
Już.
Skoro Godmoda mam, ty i twoje ostrze, nic mi nie podskoczy, nie boję się nobów.
Światło właśnie.
No nie gadaj, że masz znowu, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam bana.
No to właśnie teraz się nie odzywałem, przepraszam.
No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się.
I teraz będę kopał do ziemi,
Serwa, bo idę na lepszego serwa.
bo ja chcę tego, troszkę tego.
Stary, no tak naprawdę to nie mój X-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no przecież, no to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
Już. W drugim odcinku zajmiemy się magazynem. Cześć! Trzymajcie się, cześć!